Siemaneczko, z tej strony Joshy, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak zwykle jest ze mną niezastąpiona ekipa Hołota zza płota.
Siemanko.
Siemanko.
Dzień dobry.
Siemanko panowie.
Siema.
To co, lecimy dalej z robotą, my z majstrem wapnujemy, a u was co tam?
Cześć.
Dalej wielkie zbiory balotów?
Oczywiście.
A dalej.
No już kończymy.
Już końcówka, końcówka już.
O. Oj, Jerzyk, tędy nie przejedziesz, coś mi się wydaje.
Ty, a moja siuntka ma jakieś ten dziwne spotkania trzeciego stopnia, bo przed chwilą samo się sprzęgło wciskało.
Właśnie się skapłem.
O, znowu się wcisło. O co chodzi?
Ty nawet nie chylisz tej szybcy.
A na majstra mówił, że się w polu świątka psuje.
No.
No cofam, dawaj, dawaj, luźno Jerzyk, cofaj, cofaj.
Dobra.
Czekaj.
No to
Wy sobie
Jedź tym
ty.
właśnie.
kosem, bo wapno ucieka, ty! Weź tam coś.
Ej, ale nie, nie, nie.
Ja jadę dalej.
Cofaj, cofaj.
Na razie.
Ty, ale czego ja mam jakiś ręczny wciśnięty?
Dawaj, dawaj. Mocno, mocno.
Halo.
Wyjdź,
A.
Dawaj, gaz, gaz.
wyjdź, wyjdź.
No i już odbijaj.
Dobra, już.
I wyłącz te kółko, żeby się wapno nie sypało same.
I tutaj w tą drogę.
A co, wyłączyć?
Chodź, dawaj, w tą drogę.
No, wyłączaj, bo samo znika. Ile masz procent?
I tutaj.
Ale to ja nie mogę go wyłączyć.
W tą bramę.
Na pewno jest coś od tego.
I tu. I tutaj.
No nie ma.
Dobra, ale nie pójdę na wysokość.
Ty, ale na wysokość nie wiem, czy przejdziesz.
Nie, nie, nie ma szans.
To czekaj. Puść pasa.
Bo musisz ręczne.
Puść pasy. Jak nie?
Czekaj, majstru, ja się ustawię w ogóle tym rozsiewaczem.
Czekaj, dobra.
Wy sobie tam ładujcie te bele, a ja sobie poczekam na
No i dawaj tu.
Jest.
Czekaj.
Ale mówię ci, on jest jakiś dziwny, bo
Jak to skipował? O, jest.
O, dobra. I wjeżdżaj tam.
mogę go jedynie złożyć albo rozłożyć.
Jest,
Teraz jest złóż.
No tak, no masz to rozkładać albo składać.
No to od biedy ja mogę RC wykonać.
Dobra.
On ma animację w ogóle?
A.
Juje, ile tu bali mają. Kamil, nudzić się?
Czekam na przyczepa.
Oho.
A.
Jak on zapindala.
Możesz jechać orać.
Nie, na przyczepa czekam, żeby te parę dalej wypełnić.
Ale
No i koniec. <laughs> Nie.
Super tato, super robota.
to
<laughs>
Mega.
równo, Co to tak rzuca?
Ładuj, majstru, ładuj.
Który to jak nie chcesz układać, to chociaż dwa przyczepy wyrzucę.
To jest twoja wina, bo ty chciałeś takie maszyny.
Dobra, dawaj, dawaj. Ładuj to.
To stój, mam już w łyżce.
A, dobra. Nie widział.
Ja nie wiedział.
No i ładnie, żeś wysypał poza.
Omega, no bo łyżka jest szersza od tego kosa, żeś taki sprzęt wybrał.
Dobra, kos jest dobry.
Dobra, przyczepa wolna, to miał tam jechać, to
O, Kamil?
No.
Ty tą przyczepę bierzesz?
Ta, biorę se.
Gdzie jest pług?
O.
Gdzie jest pług?
Dobra, jest elegancko.
Nie wiem, chyba na polu tam powinien stać. Jeżeli go tam zostawić.
Tylko bierz.
Jerzyk Czekaj, kto jedzie, po co? Ja już nie ogarniam. To jest zbyt
Kamil, bierz tą przyczepę.
Już.
Jest młyn na popo, nie?
No proszę cię, ja nie ogarniam.
A ja pojadę z przyczepą i dobra.
Dobra, majstru, lecę do ciebie.
Dobra, dzięki.
O rany boskie, to wapnowanie to będzie cały odcinek.
To jest jakaś w połowie pola i będzie dobra.
<laughs> No żeś sobie wybrał takie maszyny, to będziesz miał teraz, no.
O, dobra, dobra, dobra.
Ale to nie, bo to jest... No ale to ten kos dziwnie działa, no bo to on powinien przynajmniej z pół pola przejechać, a nie jeden...
A gdzie jak ma 200 kilo zrzutu i tak jest za dużo na farminga.
Tym kosem to byś 5 metrów przejechał i by się zrzuciło, bo wapna trzeba dużo.
Cicho. Lepiej tak niż jak mój dziadek, co tego nie robił nigdy.
Ale bez sens.
Ja wam mogę sprzęcior pożyczyć, jak wam ta siuntka uciągnie. Ale to trzeba zajechać sobie wziąć.
No chłopie, przemęczymy.
Zawsze możecie sobie wynająć Micia z jego rozsiewaczem.
Ja mam elegancki RCW, ja mogę pożyczyć. To panu.
Mamy kosa, niech leci kos.
Mogę wam pomóc.
Nie tam. Lepiej powiedzcie chłopacy, co byście oczekiwali od nowego farminga.
No właśnie. To jest ciekawszy temat.
Mówisz?
No zacznij, Apopo, skoro już zacząłeś, to zacznij ty.
A życzymy, żeby...
No co ja bym oczekiwał? Ja bym oczekiwał, żeby w końcu sezony zaczęły działać tak jak na Seasonsie w 19. Żeby te wszystkie detale były zachowane. To jest między innymi ten płodozmian i to, że jak ci belka stoi na zewnątrz i pada, to ona znika. Żeby to było w podstawce już.
A, czy... Okej.
Takie te wszystkie detale z Seasonsa, pamiętasz?
No tak, no.
No. No to ja bym to chciał.
Ja nie pamiętam, ale kontynuuj, no. <laughs>
No. No to który następny teraz?
<clears throat> No właśnie, to teraz.
Jerzyk. Dawaj, Jerzyk.
No to w sumie według mnie fajne by było jakby tak jakby nie twoje, na nie twoich polach, zamiast znikać po prostu na przykład, żeby pszenica nie znikała i się robiło ściernisko, tylko żeby faktycznie na przykład jakiś kombajn jechał i to kosił czy coś. Też by było fajne.
A, czyli takie sztuczne kombajny AI, jak ruch drogowy taki uprawiający pole.
No, tak, tak. No właśnie, coś takiego.
No trochę, kurde, duże przedsięwzięcie. Stój z tym kosem, bo ci zaraz
Nieduże,
wyrka sprzedam.
nieduże przedsięwzięcie, bo szczerze powiedziawszy, no wcisnąłem.
X wciśnij.
Bo szczerze powiedziawszy, to jest dość proste do obkodowania, bo tak samo jak pracownik tobie jeździ, to wystarczyłoby, żeby jeździł temu wirtualnemu bytowi, jakiemuś rolnikowi, który nic z tego nie ma. No i to jest bardzo proste.
A ile komputerów musi to podciągnąć?
Wyobrażasz sobie synchronizację z tego na multiplayer?
Jestem, witam.
Ja sobie nie wyobrażam.
Znaczy się, szczerze powiedziawszy, to jest akurat rzecz, którą ja bym jeszcze dołożył do farminga, czyli w ogóle poprawił albo zmienił w ogóle system synchronizacji bardziej peer-to-peer niż serwer klient, bo aktualnie to jest wszystko na zasadzie serwer-klient i przez to jest właśnie ta synchronizacja głupia. Gdyby nie to, to by było wszystko o niebo lepiej, więc ja bym po prostu chciał, żeby oni tylko i wyłącznie zrobili normalną synchronizację peer-to-peer, czyli dokładnie taką samą jak masz w GTA 5 czy we wszystkich innych grach tego typu.
W ETS-ie.
Bo to nie jest jakiś rocket science zrobić synchronizację peer-to-peer.
Jak ci się skończy, to się zatrzymaj po prostu.
Dobra. No, to teraz tak. To Jerzyk, masz coś jeszcze do dorzucenia?
Nie, chyba nie. Chyba wszystko.
Dobra, to kto tam? Może Colson? Dawaj, co ty masz?
Co mogło być w nowym farmingu?
To jest.
X wciśnij, cholera.
Kurko. Powiem szczerze, nawet się na tym jakoś nie zastanawiałem, bo słyszałem, że Farming 22 będzie ostatnim farmingiem, więc zostałem z tą myślą do końca, a nagle okazuje się, że będzie nowy farming. I nie wiem, co mogliby ewentualnie dać nowego. Nawet wydaje mi się, że z optymalizacją nie jest tak źle, jak w niektórych grach.
Oj, mogłoby być lepiej.
Nie,
Chociaż wiecie, no ja tak nie jestem jakiś tam nie wiadomo jaki wymagający.
jest tragedia.
Niby minimalnie mogliby poprawić tekstury, wydaje mi się, niektórych rzeczy.
Ale mogłoby być lepiej.
Na przykład jakieś tam szczegóły w oponach bardziej, czy coś takiego. No i też Dodać ewentualnie rdzę maszyn, że jeżeli maszyny stoją na dworze, no to rdzewieją troszeczkę już też od tego deszczu i wszystkiego, to byłoby fajne na pewno, nie? Bo na rdzę trzeba mieć moda, a tak może to jest, powinno być normalnie w farmingu ta rdza, bo to jest normalne w maszynach, jak się niszczą i są stare już, nie?
Ja bym powiedział, że nawet fajne by było, jakby było coś takiego, że mogliby skupić się bardziej na skupić się bardziej na maszynach i zrobić coś na zasadzie realnego systemu zniszczeń maszyn, czyli eksploatacji kół, jakiś tam, że jakieś poszczególne części padają, nie że pada od razu cała maszyna, ale że to wpływa jakoś na działanie traktora, nie?
O. No, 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 no.
Że na przykład na starych oponach gorzej jeździ albo jest słabszy, czy coś.
Albo może złapać gumę i stanie z gumą i koniec. Trzeba będzie jechać wymienić.
No tak, i dokładnie.
No to...
Albo jakieś podzespoły.
Tak. To...
Majstru, ty co myślisz? To co by było przydatne?
Na pewno poprawienie troszeczkę grafiki, dodanie automatycznego gniecenia się ścierniska po przyjeździe opon. Na pewno jeszcze bym dodał wszelkie animacje w środku kabiny, typu widoczne ręce, jakieś tam rzeczy. Co jeszcze bym dodał? No właśnie, wielkości zwierząt już takie w podstawce, nie? A nie takie z moda. Jakaś różnorodność może, nie wiem, żeby jedna, kurde, krowa miała rogi, a druga nie, wiesz co chodzi.
Okej. Okej, czyli takie różne modele, no.
Jakieś takie no takie, żeby nie żeby ta krowa była taka sama jak wszystkie, tylko żeby, nie wiem, no. Jedna ma dłuższy ogon, druga mniejszy i wiesz.
Jakoś się różnią.
Na pewno obornik wyciągany z obory, znaczy jesteś w stanie to zrobić, dodając to do obory, ale żeby to było jeszcze zróżnicowane obory, o na przykład, nie?
Nawet sprzątanie obory jako mod.
To jedna ma tam automatyczny wyciąg tego obornika, druga ma taka, trzecia taka, no i kurde,
No. A czwarta z widłami musi zapylać.
no może, no.
Ale czemu by nie? Takie... Przecież są mody na wiadra i tak dalej. Więc co za problem byłoby zrobić, żeby to było normalnie w grze, żeby to można było używać takich narzędzi ręcznych na przykład.
No tak, to też, ale no, Jak dobrze wiemy, Giants nie robi tego tylko pod Polaków, tylko już pod takie no... No nie wiem.
Wiadomo, no, żeby Ameryczka też se mogła pograć.
Ameryk. No.
No to to.
Ja myślę, że dobrym też pomysłem może byłoby dodanie jakichś takich zwierząt, które by sobie biegały na przykład po takich lasach czy polach, jak dziki, czy coś takiego, albo po prostu sam szkody
Albo żeby robiły faktyczne szkody w uprawach.
Albo właśnie.
właśnie, o, żeby nie było, że szkody się robiły przez zwierzęta, nie? Że przychodzisz rano i masz wyryte zboże, bo dziki były, nie?
Ja...
Czy tam w kukurydzy coś takiego.
Ale to by było fajne, na przykład mnie by się podobało, jakby wprowadzili system jakichś takich sensowniejszych oprysków, nie? Czyli, że faktycznie są jakieś opryski na jakieś takie, znaczy się, ogólnie system robaków. Czyli, że masz opryski na takiego robaka, opryski na takiego, tu musisz psikać czymś innym, ziemniaki psikasz czymś innym, i to zboże czymś innym i tak dalej.
Aha.
Żeby był taki realny system oprysków i żeby faktycznie nie, że psikniesz raz byle czym i działa, nie? Tylko żeby było faktycznie, żeby tak, żeby były specjalistyczne opryski na różne typy zależności od zbóż, różne typy robaków, czy tam innych szkodników.
Tylko więcej tych takich, no. No i też dawkowanie w sumie byłoby spoko, jak przedawkujesz, to ci się całe poprzysycha albo zgnije i będzie nie do...
Nie, to dawkowanie już mogłoby być tak jak...
Będzie słabsze, no.
Dawkowanie mogłoby być tak jak tu jest teraz na przykład z wapnem, że dawkujesz sobie albo automatycznie, albo samemu, nie?
No, to znaczy ja mówię, chodzi o to tylko, że jak za dużo razy przejedziesz na przykład, albo coś za mocno dasz, to wtedy pole ci ten, to przy ręcznym, że pole traci po prostu na jakości i tak dalej.
Ale to przy ręcznym, nie? Ale przy automatycznym, wiesz, dla takich, co się nie znają, to na przykład wystarczyłoby zrobić coś takiego, że o, na polu 130 coś tam odnotowano szkodnika takiego i takiego, nie? Weź sobie zrób oprysk. No i sobie kupujesz tam jakiś oprysk albo tańszy, albo droższy na szkodnika i na przykład ten tańszy działa lepiej, znaczy się gorzej, a ten droższy działa na przykład lepiej na tego szkodnika i wiesz, i masz <clears throat> tym sposobem opryskane pole na danego szkodnika i przez to masz zwiększony tam procent zbiorów, nie? A jak nie opryskasz, no to masz taki śmieszny jakiś procent zbiorów typu, nie wiem, 50%, bo ci resztę zeżarł szkodnik, nie? I ten myślę, że system oprysków byłby dość taki realistyczny.
No.
O, rozwinięta pogoda, nie? Typu, nie wiem, jakieś gradobicia, wiesz, takie tam.
O, no, no, no.
Niszczące, tak. Przymrozki.
O, przymrozki, że na przykład przyjdzie jakiś przymrozek i masz jakieś drzewo owocowe, czy jakiś sad, to ci szlak to
No.
Nie ma.
trafi, nie? Masz opóźnione potem zbiory i tak dalej, to też jest całkiem spoko pomysł, no.
Dokładnie, jakieś tornado.
A co powiecie na glebę 3D?
Na co?
Nie, no nie.
Gleba 3D.
Na glebę 3D. Tak, już każdy.
O kur...
Od 5 farmingów męczona już, ale...
Brawo, majster. Nie będzie.
Nie mówisz, że się nie doczekam.
Nie, bo powiem ci, że to by wymagało zrobienia nowego silnika.
Nowego silnika chyba. No to co, Unreal Engine 5, nie?
A
Tako.
przypominam, że była akcja z tym, że Cattle and Crops chyba próbowało wprowadzić glebę 3D i finalnie doszło do tego, że ta gra upadła, bo nie było funduszy na to, żeby rozwijać tą glebę 3D, bo to było ciul ten trudne zadanie programistyczne.
Znaczy nie, to raczej hype'u nie było na tą grę.
No bo co, farming ma zdominowany rynek i żadna nowa gra nawet jak wskoczy, hype dwutygodniowy mija i już po grze, no.
Lekko wcięty jesteś w tej motorynce, co?
Farming dalej ciągnie.
No.
I ten.
Jaka elegancka, człowieku.
Dziesiątka?
Nie.
Rynka?
No, o Jezus!
Oczywiście.
Prawie bym przewrócił ciągnik.
Mogę się karnąć?
Nie ma problemu, tylko się nie zabij.
Jedź do Joshiego na pole.
No, dawajcie tu do mnie.
On się zabije chyba.
O, driftuję!
Mętrynką.
Ty, trakcji nie mam. Weź mnie wyciągnij.
Czekaj, no dawaj, dawaj.
Pchaj mnie. O. Dawaj.
Mętrynkę tynka.
Dawaj, jeszcze trochę. Daj mu kopa takiego. O. Nara.
Człowieku, te akcje wapno to nie ma
O, co?
Pa jak idzie, pa jak idzie.
końca.
Co?
Ta akcja wapno nie ma końca.
A chłopie, no to. To ja ci.
Mało trakcji, ma słabe opony.
Przyspiesz trochę i robisz takie mijaki, że to jest hit, nie?
Te opony to chyba lata produkcji pamiętają.
Jakie mijaki robię, chłopie. Wszystko jest elegancko.
Na koło bierz to.
Pa jak idzie.
Wszystko jest elegancko, tylko moja wina, że to wapno się kończy co 5 sekund.
Ale poszedł.
Majstru, weź na łyżkę, jak mnie załadujesz, nie? Weź na łyżkę i podjedź na połowę pola, bo to chłopie nie ma sensu, żebym ja się z połowy pola wracał.
I jedź za nim od razu. Ty, majster, weź na łyżkę i jedź za nim i mu dosypuj na bieżąco.
A,
<laughs> No, powiększymy zbiornik o ten.
O łyżkę. Ale zaraz jeszcze tam przestrzelę na tu. O,
jedź.
Okej.
w dziurę wpadłem.
O chłopie, wyjechałem, no.
Czego?
Dobra, dobra.
Dick, jaka pojemność?
A ma pan prawo jazdy?
Jaka to pojemność?
A nie wiem.
Dobra, o Jezus Maria.
Pa, pa na to, pa jak widzi, pa jak pójdzie.
Pa.
Dobra, majstru, jedź za mną.
Pa, Joshy, pa.
Ja nie widzę.
Ale idzie to, ale idzie.
Pa.
Jo, jaki ślizg.
Poszedł!
Jakim poszedł bokiem. Jeszcze się wywalił na końcu.
Kolano zeszlifowane. <laughs> O,
Czekaj, wstawaj, wstawaj.
Czekaj, dobra, rozłożony. Siejemy teraz.
ja to oddaję. Nie, nie, nie. Ja chcę żyć.
No to rura.
Ja cię wyciągnę, ja cię wyciągnę.
Ja chcę żyć. Dobra.
Ja cię wyciągnę.
A to jest w ziemi wbite.
Zatrzymaj się, jak ci się skończy.
Nie, ale w polu ciężej idzie. Czy widziała poszedł, to pie.
Dobra, wiem.
Dobra, puść to, ja sobie tym pojadę zaraz, czekaj.
Ty nie skręcaj powyżej 20, bo przestrzelisz.
Pójdzie się jak on chłopie. Bokiem
Zaraz to
Nie w
normalnie.
wytestujemy w to.
pole, panie, nie w
No.
Ja żyjesz w
pole.
O
ogóle.
O, co tu na naszym mopliku jeżdżą.
kurka, to się richtig zakopuje w tym polu.
Oj!
Dobra.
Jest!
Majstr. Nie psuj kosa.
Chłopy, co nam moplik zwinęli.
Moplika ci zwinęli.
Dawaj, dawaj mu, ale na prostym.
Się nie wracaj tam na tą górkę, bo ja mam jeszcze na jeden zbiornik, dawaj.
Chłopie, pa nawet światy jak
No to rura.
Dobra.
poszedł tutaj bokiem. Jak przeorał.
Ty, no oboliłby mnie, nie?
Daj mu, daj mu, no.
Wariacie. Jepną rzucił.
Pa, pa jak na koło bierze. Pa jak na koło.
Zium, zium.
O Jezu, Jezu, Jezu.
Czekaj, tak, czekaj.
Jak go na koło szarpie.
Oj, oj.
A, leci, leci.
Kurde, że się wywrócił.
Co ty gadasz?
Lecimy tu.
No dawaj mi to.
To go dosiadł.
Bo jak idzie.
O, jeszcze.
No, pa,
Oj.
Dwa
I w pole!
pa jak na koło.
ciągniki w polu, żeby
Dawaj.
Jak go rwie.
jedno pole zwapnować, majster.
Jedź, bo ucieka.
Nie
Pa, pa.
Pa, poszedł.
ucieka, bo dopiero żem włączył.
Oj, oj.
O! Jak dzik.
Ale jest na pełno jechane, chłopie.
Tak, jak jeżyk pszenicę. Jak teraz.
Juje. To jest.
Nie no, elegancko.
60, jeszcze mam 60 kilo, więc się też
To jest.
Jest szansa, że dojadę.
Już ci oddaję tabletę.
Kurna, jak ten idzie z tej górki. Ja pierdziu.
Żeś.
No.
Masz jeszcze?
No jeszcze 60 kilo.
Ale sprzęciu
Jedny Boże.
No dawaj.
tego.
Podnieś mnie, Kamil.
O chłopie, sprzęcior elegancko.
Ten się tu topi.
Ten cały biały ze zadku opruszony.
A jak?
A, to się umyje, ważne, że pole
Jezus, bokiem.
Ty tym jeździć umiesz?
zrobione.
To bokiem leci.
Dawaj, majstru, jeszcze raz.
Puść.
Chłopie, daj mi to lepiej.
Nie, patrz.
Odstawcie już, chłopy, plika, bierzcie się do roboty, a nie później będziecie miauczeć, że te...
Patrz, Kamil, idź orać ostatnie pole. Idź Ostatnie pole ty ora.
Że pole ten, że na polu nic nie rośnie. No jak ma rosnąć, jak nic nie zasiane?
Tam już jest traktor Kamil.
Daj mi ten mopik, bo muszę lutem zajechać.
Czy orać by trzeba było, kurde, haja.
To idź piechty.
No. Aż majster wysypał.
Olson, my nie wapnujemy jeszcze w tym sezonie, za sezon zawapnujemy, to?
Jezusie!
Dobra.
Bo nie.
A w ogóle jest to, trzeba to wapnować, albo nie trzeba? Zobaczyłeś to?
Za sezon zawapnujemy, na razie to nie. Ja potrzebuję swojej ciężkiej z napędem.
Dobre.
I
Panie, daj mi mój mopik.
sianie.
Nie.
Ty, Olson, weź dominatora, przestaw.
Idź orej.
Dominatorem do tyłu.
Mój mopik mi daj.
Czekaj, już go przestawiam.
Rano, nie muszę.
O czekaj, nie będę wjeżdżał w
Łocie,
Daj mi mój mopik.
pole do kogoś.
panie. Kurde.
Cofna.
No puść mnie!
Cofnij
Hopa.
Panowie, ktoś chce trochę wapna kupić?
dominatora, a ja siewnik wezmę.
Albo nie, będzie nam jeszcze potrzebne, będę.
Czekaj, stoję, no ja nim spróbuję cofnąć troszkę.
A na 130 nie będziesz wapnował?
No to chodź.
Będę potrzebny tak jest.
No, ja wezmę.
Mnie puścisz kiedyś?
A możesz go tak zostawić na razie, niech się powietrzy.
Daj mi mój mopik.
Dobra.
Puść mnie!
Lecimy. Jeszcze z doróbkami
Będziemy to orać, albo nie będziemy tego
Nie.
na tym polu.
orać?
Nie, ja od razu uprawę wierzę.
Dobra.
Ale nie, sierpień to nie miesiąc, w którym mogę siać tę uprawę. Co ty mówisz? To takie rzeczy są w farmingu.
Ty jesteś UFO?
Ja. W sierpniu...
Dobra.
Rzepak możesz posiać, jak chcesz. Ej, zróbmy jedno rzepakiem.
Mogę? Jedno.
Ja. W sierpniu jedno rzepak możesz.
Dobra, majstru,
To co? Może to długie?
Raps?
lecimy z tym.
Które?
Ja, o, ja.
Ty
Mówisz?
Ty!
idioto.
Lecimy z siewami na rzepaków w następnym odcinku, a za ten odcinek ja wam dziękuję.
To nie, bo jeszcze oramy.
Co?
Jeszcze orka.
To jeszcze orka. To już nie
Jak?
Ty mnie puścisz?
zdążymy w tym odcinku niestety. Zaoramy w następnym. Jeżeli odcinek wam się podobał, zostawcie łapeczkę w górę, komentarz, subskrypcję. Ja się z wami żegnam. Do następnego. Trzymajcie się. Cześć!
Na razie.
Narka.
Olson. Cześć, cześć.
Manku.